Słuchajcie, dzisiaj mamy BMW X3. Problem z nastawnikiem. Nie da się go skalibrować. Tu było coś kombinowane. Zaraz go będę przekładał na nowy. O kurna, nawet taka, jaka jest różnica między chińskim, bo to jest jakiś Chińczyk, a między tym oryginałem. Dwa razy cięższy. Może dwa to nie, ale półtora raza na pewno, co nie? Kurde, dopiero teraz jak wziąłem, przełożyłem sobie, to tak czuć. Co, zakładamy nowy. Olej w skrzyni też będziemy wymieniać. Akurat naleję z Volkswagena, bo mam, to jest to samo. Czy to do BMW, chyba dychę tańszy w Volkswagenie jest niż w BMC. Generalnie olej jest ten sam, moim zdaniem, bo nawet bańka jest ta sama. No i co będziemy robić? Może Wam pokażę, o co chodzi, jak to się tam robi, podnosi. Błąd samo w tym, może siebie nagram w międzyczasie. Pokażę Wam, jaki był błąd w diagnoskopie, że się nie dało tego zrobić. Przepraszam. Ciemność. Wezmę sobie tylko komputer. Jest 6 rano, dlatego mam czas nagrać, Wam pokazać. Błąd mianowicie był taki, że Audi, Volvo, Skoda. Gdzie one są te błędy? Jest. Raport diagnostyczny. O, VTG. Nieprawidłowa kalibracja. 54C4. Takie coś wyskakiwało i nie dało się tego ni cholery zakalibrować, więc co, jedziemy z koksem, zamontujemy nowy, wymienimy oliwkę, jadę do góry. Wymienimy oliwkę, bo to też się by przydało. Jeszcze może nagram, jak będę kalibrował tam, że tak powiem, sterownik. W sumie nic wielkiego, bo to tam on każe włączyć, wyłączyć i robi to sam, ale no niestety nie polecam Wam chińskich tych urządzeń, w sensie tych silników, bo to już była jakaś walka, ktoś to wymieniał, naprawiał, nie wiem, o co chodziło. Klient do mnie trafił, sprawdziłem po kolei wszystko.
Sprawdziłem po kolei wszystko, czy jest zasilanie, jest. O, zobaczcie sobie. A muszę wziąć chyba latareczkę jakąś, bo ciemno jest, kurczę, ciemno jest jeszcze. Taka młoda godzina jest. O, będzie lepiej może. Będzie coś widać, będzie. O, zobaczcie, on jest umiejscowiony tutaj. Normalnie sobie tam wchodzi. Tu jest wtyczka, sprawdziliśmy, napięcie jest, bezpiecznik jest sprawdzony. No i co, olej wymienimy, bo tu już też coś ktoś odkręcał, kombinował, nie wiemy co i jak, ale będziemy sobie zaraz patrzeć. Nałożymy nowy nastawnik i będzie wszystko w porządku. Później wam nagram, jak się kalibruje to, żebyście wiedzieli. Pamiętajcie, każdemu to mówię, tu też są oleje w napędach, w tylnym moście, w tej przystawce, to żebyście wiedzieli, że co 3 dychy warto wymienić i ono wtedy jeździ. No i oczywiście skrzynia automatyczna też do zrobienia, więc no to tyle w temacie. Jadę dalej z koksem, zamontuję. Ja się trochę pomęczyłem, żeby to wyjąć w sensie takim, ale dużo ludzi to ściąga tą tutaj łapę, odpina i troszeczkę lepszy dostęp jest tak do tego. Ja nie stwierdziłem, że nie będę tego. 10 i tak parę minut to zajęło. Jedziemy dalej w temacie.